Mam na tyle dobrą księgową i jakby w jej zakresie obowiązków no jest to, żeby, żeby się tym zająć i ja po prostu no, nie muszę się tym przejmować, nic, nic o tym wiedzieć. I jest to no, spore ułatwienie, a dla niej praca, właśnie to, o czym wspomniałem, że jest to piękne, że przy okazji komuś pracę możemy dać. Dobrze. Ja myślę, tutaj już wygadałem się.
Hmm.
Nie wiem, czy chcesz coś dodać?
Wiesz co? No nie, no to taka kompletna instrukcja. Jestem na tyle młody, wchodzę w internet, zakładam firmę, pyk, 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 ale nie róbcie tego mm, będąc nietrzeźwym, będąc nieodpowiedzialnym, nie zarabiając. Jakby kompletnie mm, dla mnie planem bez sensu jest założenie firmy, a dopiero potem w ogóle myślenie, czym ja chcę się zajmować. To jest po prostu jakby, no nie wiem, zderzenie ze ścianą. Nie wyobrażam sobie wpakować się w coś takiego właśnie, że zakładamy milion wniosków, wynajmuję, nawet już prawdopodobnie jeżeli taka osoba zakłada firmę, to ona nawet nie pomyśli o księgowej, że jakie tam papierki, przecież to panie, to pieniądze będziemy robić. Nie, nie, nie.
No, wspomniałem o tym wcześniej.
Ale wydaje mi się, że ludzie na studiach, ludzie na studiach chyba nie są, są na tyle ambitni i świadomi, że nikt się w coś takiego nie wpakuje. No chyba że mamy, nie wiem, głowę Elona Muska i, i akurat sobie stworzyliśmy najlepsze firmy na świecie.
I chyba, że mamy odbiorców spoza uczelni. Dobrze.
No, jak najbardziej.
<laughs> Piotruś. Etat i działanie poza strukturami pracy. Kolejne pytanie, kolejny temat do poruszenia.
Wow. Hmm. Wiesz co, ja się będę odnosić trochę do mojego doświadczenia z ciuchami. Co prawda, ja w ogóle przypomniałem sobie a propos tego całej rozmowy o picie, że ja wtedy miałem etat, jeszcze wtedy miałem zlecenie. Ja pamiętam, że byłem przedstawicielem jednej firmy i dlatego jeden raz byłem taki przerażony wypełnianiem pitu. To było właśnie przed chyba wprowadzeniem pierwszy raz tego profilu zaufanego, że musiałem połączyć sobie dwa czy trzy pity z jednego roku, czy nawet cztery, bo jakoś miałem taki okres, że miałem etat i jakieś tam prace dorywcze. Byłem kompletnie przerażony właśnie tym, tym, tym pitem wtedy. Ale to, to Jezus, jakby jeżeli świadomość nam na to pozwala i dobrze wpiszemy jakąkolwiek frazę w internet, to poradzimy sobie. Przy czasach pandemii, no może, nie wiem, wydaje mi się, że nie, nie, nie zaglądałem na statystyki, nie patrzyłem na to, ale wydaje mi się, że jakby pójście przez młodą osobę do urzędu, żeby dowiedzieć się tak podstawowych rzeczy, jest dziwne. W sensie wydaje mi się, że młodzi raczej wszystko w internecie. Przecież sprawdzisz sobie to na telefonie dziesięć razy, zanim miałbyś jechać przez pół miasta albo w ogóle do jakiegoś miasta z urzędem i gadać tam z jakąś kobietą No jakby cały P R urzędów też jest w Polsce dosyć, ale nie wchodźmy na politykę, to taki, nie wiem, własny monolog, całkiem dziwny. E, wracając do pytania, właśnie etat i działanie poza tymi strukturami, to dla mnie to jest bardzo proste. Jakby ja lubiłem sobie organizować czas, lubiłem mieć wszystko zaplanowane, wszystko rozpisane dokładnie, jak miałem gdzieś jechać, to parę miesięcy wcześniej lubię mieć, mieć bilety rozpisane, kompletnie wszystko. Dopiero potem pozwalam sobie na jakiś taki freestyle w zarządzaniu tym czasem. Chociaż ostatnio mam ochotę gdzieś kompletnie wyjechać i zająć się e, zająć się taki, jak się to nazywa? Workstation? Nie, work, workation chyba, tak? Że pracujesz sobie, jednocześnie jesteś na wakacjach. W ogóle dla mnie jakby praca zdalna wtedy to było cudo. Ale, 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 bo ja już tak gadam, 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 jak trajkotka. Mamy dwadzieścia cztery godziny każdego dnia. Jeżeli pracujemy na etacie, to pracujemy osiem godzin. Ja sobie zawsze jakby dokładałem do tego czas dojazdu, no bo jak ktoś tego nie dokłada, na przykład dojeżdża godzinę dziennie, no to z ośmiu robi się nam dziesięć. W sensie, że jakby w jedną stronę godzinę i w drugą, no to zostaje nam czternaście godzin. To jest tylko w naszych rękach, tylko w naszej komunikacji z innymi, tylko w naszym mówieniu nie, co zrobimy z tą resztą. Są ludzie, którzy kupią sobie czteropaka i wrócą do domu i dla nich świat jest fantastyczny. Okej, spoko. Podobają mi się ci ludzie, bo są dla mnie mniejszą konkurencją. Mniej się starają, sami się yy, pokonują, ale ja też jakby nigdy nikomu nie każę być właśnie yy, przedsiębiorczym, efektywnym, yy, jak właśnie wszyscy yy, ludzie, którzy są takim typowym memicznym trenerem personalnym, który każe ci być najlepszy na świecie, najbardziej efektywny i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że najlepszym przepisem na siebie jest ulepszanie tych sfer, które, w których mamy albo problem i w tych, których chcemy rozwijać. Jak odkrywamy nowe, chcemy je rozwinąć, proszę bardzo. Dla mnie najlepszą taktyką było zawsze dobra rozpiska poszczególnego dnia, czy tam prowadzenie kalendarza. Zresztą ja jestem fanem stoicyzmu, więc jakby e, zapisywanie gdzieś tam tych, tych dzienników i tak dalej, i tak dalej zawsze mi pomagało. To po prostu było cudo. I tak samo w tym momencie właśnie podcast Po ludzku o pieniądzach, bodajże to jest Radek, nie pamiętam nazwiska, przepraszam, jeżeli kiedykolwiek to usłyszysz. Polecam, mm, po prostu księga wiedzy. Księga wiedzy, dokładnie.
Bardzo fajnie powiedziałeś o tym, nie każdy musi być przedsiębiorcą. Tutaj troszkę może powiem to w sposób nie do końca miły, ale gdyby wszyscy byli przedsiębiorcami, no to kto dla tych przedsiębiorców by pracował, prawda?
Znaczy wiesz, jesteś przedsiębiorcą i na przykład zatrudniasz sobie księgową. No ona też jest przedsiębiorcza, bo pracuje, a de facto jest zatrudniona.
Tak, no ale część zakładów potrzebuje jednak pracowników takich na przykład fizycznych, linie produkcyjne.
A ty...
No tacy ludzie już raczej nie są do końca przedsiębiorcami. Oczywiście mogą być jakoś na swój sposób, ale mm, No, no odwołuję się to do tego, co, co wspomniałem.
Wydaje mi się, wydaje mi się, że każdy Polak próbuje być przedsiębiorczy. Takie mniemanie o tym, że, że zawsze ktoś próbuje gdzieś tam coś wyciągnąć. Ale ostatnią rzecz, którą chcę powiedzieć i oddaję tobie głos normalnie do studia. E, chciałem jeszcze cofnąć do tego zakładania firmy, bo zapomniałem o czymś wspomnieć.
Mhm.
Jakby mm, dla mnie odpowiednim momentem e, na założenie tej firmy byłoby uzyskanie dochodów powiedzmy na, na takim poziomie, że będziemy w stanie przeżyć. No możemy wsuwać zupki chińskie, proszę bardzo, jak, cię, jak żyjesz z tym, nie masz tym problemu, jesteś studentem, no jest super. Jak już masz rodzinę, to już masz mniejsze pole do popisu, no bo nie wiem, żona będzie ci marudzić, dziecko, jakby standard się zmienia. Dla mnie idealnym miejscem i momentem jest wtedy, kiedy jest stać nas na utrzymanie, na zapłatę za mieszkanie, na realizację naszych jakichś malutkich planów. Bo ja na przykład postawiłem sobie za cel, żeby stworzyć markę, nie wydając na to złotówki, robiąc to wszystko w kwestii preorderu i tak się w tym pobawić.
Nawiązując jeszcze do tego, co powiedziałeś o rodzinie i dzieciach, akurat tak się szczęśliwie złożyło zbieg okoliczności, że dzisiaj będąc w pracy jeden z menedżerów powiedział, jak uspokoić dziecko. Tam nie będę nawiązywał może do całej sytuacji, jak to wyszło, ale dał świetnego tipa, powiedział, że wystarczy je podtrzymać nad nieodpalonym gazem. No ale to taka anegdotka. <laughs> Po tym co...
Bycie przedsiębiorczym. <laughs>
<laughs> Tak. <laughs> Co, coś przypomniało mi się teraz z, z chłopaków z baraków bodajże, że, że, że tak, tak.
Wstajesz o piątej rano. <laughs> O nie. O, za dobre.
Okej.
Wstałem o szóstej rano, jestem odpowiedzialny, muszę zająć się moimi dziećmi. To jest właśnie odpowiedzialność.
Dokładnie. Dokładnie to miałem na myśli. Fajnie, że to zacytowałeś, bo, bo ja widziałem to może ze dwa razy w życiu i nie utkwiło mi w głowie. Wróć, wróćmy może do tematu, bo znowu się nam rozciągnie, a planowaliśmy to zrobić e, nie, nie przesadnie długie. E, Wspomniałeś o tej e, pracy ośmiogodzinnej e, z dwudziestoczterogodzinnego dnia. Od razu wpadło mi do głowy, wpadł mi do głowy tekst jednej z piosenek Evelyn Knight. To już piosenkarka, no nie żyje, stara, jakby dawne czasy. W każdym razie ona w niej śpiewa. Piotrek, nie śmiej się. <laughs> Po angielsku oczywiście. Ona śpiewa szczęśliwa ja pracuję osiem godzin, śpię osiem godzin, co zostawia osiem godzin na zabawę.
No i podobnie my na przeciętnym etacie właśnie pracujemy te osiem godzin, zazwyczaj nawet mniej śpimy. Mamy oczywiście różne obowiązki domowe, które nie pozwalają nam na osiem godzin zabawy dziennie, ale nie znam osoby i dotąd nie uwierzyłem nikomu, kto powiedziałby, że nie ma w ogóle czasu wolnego na przestrzeni powiedzmy dłużej niż kilku dni. Wiele osób może się ze mną tutaj nie zgodzić, jednak mm, jeśli poczytasz bądź pooglądasz filmy, artykuły motywacyjne, to znajdziesz historię wielu osób, które wydawać by się mogło, że nie mieli szans być przedsiębiorczy ze względu na to, w jakiej są sytuacji życiowej, a jednak osiągają ogromny sukces. No i jeśli oni mogą, no to ty też możesz to zrobić, a prawdopodobnie masz na to znacznie większą szansę niż oni. Jeśli jednak w twojej głowie utwierdziło się, że nie dasz sobie rady, albo co gorsza twierdzisz, że nie masz czasu, no to właśnie twój strach, prokrastynacja, lenistwo czy różne inne czynniki sprawiają, że jeszcze nie jesteś tym przedsiębiorcą. I jeśli nadal pozwolisz im decydować o tym, co robisz w swoim czasie wolnym, to niestety, ale no nie trafisz do grupy osób, które kiedyś z dumą opowiedzą o tym, co osiągnęły. Podpowiem, że nie tyczy się to tylko bycia przedsiębiorczym, ale myślę, że wszystkiego, w czym chcecie być naprawdę dobrzy. Mam w głowie mm, teraz jeszcze sporo, co mógłbym to powiedzieć. Na tyle sporo, że mm, jeśli pod tym podcastem będzie jedna łapka w górę, którą sam sobie dam, to nagram o tym osobny materiał. Na pewno chętnie posłuchacie, jak e, przez kolejne piętnaście minut was obrażam. Dobrze. <laughs> e, Piotrek.
Jesus. Wiesz co jest najlepsze, że podkreśliłem sobie jedną rzecz w tym wszystkim. Że są ludzie, którzy twierdzą, że nie mają czasu, nie mają czasu. Ja zawsze lubię ich tak wtedy sprowokować i powiedzieć im tak? A wiesz, że jakbym założył u ciebie w domu kamerki, tak dwadzieścia cztery na dobę, to założę się, żebym mógł cię tak dojechać, tak pocisnąć, że człowieku, ty marnujesz tyle czasu na takie głupoty, na oglądanie seriali, pewnie leżysz i grzebiesz sobie w pępeczku i wybierasz sobie jakieś materiały na swój nowy sweter, którego nawet nie spróbujesz sprzedać. I mnie to tak po prostu zawsze irytuje. Ja, ja też oczywiście łapię się na tym, że marnuję czas, że jestem beznadziejny, że prokrastynacja to jest po prostu mój, mój drugi brat. Ale jestem tego kompletnie świadom, staram się nad tym pracować na każdym etapie, jakby nie mam tego w samej myśli, ja to już w ogóle mam w sumieniu. Oczywiście nie nazwę w życiu się jakimś królem efektywnego wykorzystania czasu. Nie, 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 nie. Ja jestem zadowolony z tego, jak ten czas wykorzystuję. Zdaję sobie sprawę, że jeżeli byłbym za bardzo jakoś tak przemęczony, to daję sobie gdzieś tę tą chwilę na, na tą tak, taką sekundę mindfulness, tego odpoczynku, czy to skupienia się na kawce i tak dalej. O tym też zamierzam nagrać wid- akurat film nawet na YouTube, mam nagrane materiały. Wow.
I w tym momencie jakby dla mnie ten cały pośpiech z jednej strony jest strasznie beznadziejny, ale jeżeli sobie tak w ogóle pomyślimy, taka ciekawostka. Elon Musk nie ma biznesplanu, a dwie najbogatsze osoby na świecie, między innymi właśnie Elon Musk, chce uciec z ziemi na przykład, nie? To jest w ogóle bardzo ciekawe, jak się nad tym zastanowimy. W sensie, że jesteś najbogatszy na świecie, nie masz biznesplanu i twoim celem jest Mars. W sensie, że uciekasz z ziemi. No i w tym miejscu ja na przykład osobiście czytam no, dużo książek. W tym roku jakoś yy, przez sesję i te sprawy nie pociągnąłem ich jak tak dużo, bo przeczytałem chyba tylko cztery. Od początku stycznia jest jedenastego lutego. No to tak, tak przeciętnie, mógłbym zrobić lepszy wynik, ale generalnie staram się w każdym miejscu wy- wyciągać własne wnioski. Prowadzę w ogóle od chyba pięciu lat totalnie kompletną rozpiskę swoich finansów. Maciej Aniserowicz prawdopodobnie zajmuje się... Nie, przepraszam, Finansowy Ninja. Powstała taka książka. To jest bardzo dobra książka dla, dla początkujących, ale ja na przykład w ogóle tego nie wziąłem z tego. Znowu wracam do podcast Po ludzku o pieniądzach, też się to gdzieś to tam zaczęło. Stoicyzm, dzienniki, kompletnie odpadłem. Co prawda z każdym tam miesiącem czy, czy, czy jakby rokiem aktualizowałem sobie to, bo na przykład potem zająłem się jakimś tam handlem, powpisywałem sobie kompletnie każdą tabelkę, czy to na przykład zarobków, marży, prowadziłem wydatki, zarobki, zarobki dodatkowe, które na przykład były poza pracą. Dalej mam to wpisane, dalej to biorę pod uwagę, dopisuję sobie to i regularnie to sprawdzam. Staram się jakby, teraz już nie zbieram paragonów. Kiedyś jak powalony zbierałem paragony i wpisywałem sobie dziennie to do tabelki. Teraz robię to raz na tydzień, raz na dwa tygodnie, mam to kompletnie gdzieś. To tak a propos moich finansów, jakby strasz, strasznie mnie to jara. Czuję się po prostu z tego dumny. Czuję się, że, że, że to jest odpowiednia rzecz dla mnie. I czerpię po prostu przyjemność z tego, ale czerpię też właśnie z wprowadzania tych nowości, jakiejś takiej aktualizacji, rzeczy, które po prostu... Miałem w ogóle taki moment, że podkreślałem sobie w moich finansach to, co jest jakby takie trzy rangi, że coś jest czerwone, czyli mega niedobrze, nie, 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 nie. Żółte to jest takie, no powiedzmy, że nie oceniajmy, można to gdzieś tam na plus albo na minus. No i te zielone, czyli na przykład, nie wiem, tam edukacja, jakieś wyjście do teatru czy coś. Tylko że dla mnie to już było takie podejście maniakalne. Dla mnie to było szalone. Mm. No i w sumie to chyba, chyba tyle. Jakby możemy bardzo dużo pociągnąć w kolejnym temacie. Wydaje mi się, że to są bardzo fajne rzeczy. W ogóle, Kuba, mam wrażenie, że bardzo przyjemnie się o tym gada, bo te, te minuty